Ewa Porwall, jestem sołtysem, jak pani Maria wspomniała, Wiecha. Niemniej ja tu nie jako sołtys dzisiaj występuję, a bardziej w roli Stowarzyszenia Błękitnych Aniołów, bo jestem członkiem tego stowarzyszenia. Szefem i prezesem jest ksiądz proboszcz Andrzej Styra. Niestety nie mógł dzisiaj wziąć udziału w tym i dlatego zostałam tutaj wytypowana. No i no tak, jako Stowarzyszenie Błękitne Anioły jest nas dużo tych aniołów, około dwudziestu czterech osób mamy w naszym stowarzyszeniu, z czego dziewięć osób to jest młodzież szkolna.
Jakie tutaj było zainteresowanie tymi zajęciami wakacyjnymi dla dzieci polskich i ukraińskich?
Już mówię, jakie było zainteresowanie. Maria, pani Maria Wiecha zwróciła się do nas, dlatego że chyba śledzi nas na stronie internetowej, bo od początku konfliktu, jak tutaj już pani Maria wspominała, nie byliśmy obojętni, tylko od razu rzuciliśmy się w wir pomocy, w wir działań. Nasz ksiądz proboszcz chyba jako pierwszy udostępnił swoją parafię i plebanię, bo u niego na plebanii mieszka, mieszkało trzynaście osób, w tej chwili jedenaście. Obok mamy centrum hotelowe, w którym też było około sześćdziesięciu osób z Ukrainy. Łubowice są bardzo małą wioseczką, my mamy około dwieście pięćdziesiąt mieszkańców, więc naprawdę jest to mała wieś. Niemniej jednak podjęliśmy się tego zadania, wyzwania. Nie było to jako jakiś tam dla nas wyczyn i nie, nie traktowaliśmy tego w kategoriach wyzwania, ale wręcz chętnie, aktywnie, szczerze, z potrzeby serca ludzie otwierali swoje, no powiedziałabym, portfele, szafy, spiżarnie i wszystko przynosili tutaj dla uchodźców. Od początku, jak się pierwsi tutaj pojawili, tak my, anioły, żeśmy tutaj ludzi motywowali, wspierali, dziękowaliśmy, zachęcaliśmy, ale nie trzeba było zachęcać, bo wszystko tutaj się spontanicznie ludzie pomagali. Nasza pomoc polega również na tym, że no, zabraliśmy ich na wycieczkę do Pszczyny, żeby ich odciążyć psychicznie, bo widzieliśmy, że obserwowaliśmy, że chodzą z telefonami i nic, tylko tam obserwują, co się tam u nich dzieje. Wyjechali na wycieczkę do Pszczyny. Zrobiliśmy im taki tradycyjny śląski obiad w restauracji w Łanach. Robiliśmy tutaj takie zajęcia, znaczy spotkania integracyjne, koncert T V N-u, który był przez telewizję emitowany, więc ksiądz również tutaj ma olbrzymi ekran i zrobiliśmy takie spotkanie integracyjne. Były torty <laughs> błękitno-żółte, były ciastka pieczone, także tego było dużo i chyba to właśnie pani Maria, widząc, że my tu tak działamy, zaproponowała współpracę, że zaproponowała, że możemy takie tutaj zajęcia wakacyjne dla dzieci zrobić, żeby przyłączyć również dzieci polskie. Tych, no, powiem, że jesteśmy tutaj obdarzeni chyba zaufaniem, bo chętnych było bardzo dużo. Wręcz no, była już lista rezerwowa, nie mogliśmy więcej, bo i tak jest czterdzieści, prawie sześć osób było wpisanych.
Więc to jest dużo, żeby zapewnić te wszystkie atrakcje i żeby było bezpiecznie i, i jakoś tak spokojnie. No ale mówię, <laughs> zapotrzebowanie było bardzo duże, <laughs> chyba ludzie tego chcą. Chętnie dzieciaki wszystkie przychodziły, jak tylko, no chyba że któreś tam zachorowało, ale tak wszystkie, jak Państwo widzicie, są. Nawet panie dzisiaj nam upiekły ciasto, panie, tak, w ramach tej integracji, podziękowania. Także myślę, że są bardzo, że były bardzo zadowolone.
Można powiedzieć, że ta integracja się dokonała faktycznie tutaj.
Tak, tak. Choć to no, nie było to coś nowego dla tych dzieci, bo tak jak mówię, tych dzieci w Łubowicach, tych ukraińskich i na plebanii, i w centrum Eichendorffa jest dużo, a one chodziły też tutaj do szkoły do Grzegorzowic, więc część tych dzieci już się znała. Tutaj tylko było dopełnienie i przedłużenie tych znajomości i, i tego koleżeństwa.
Z waszego doświadczenia takiego, tych działań pomocowych, takich charytatywnych, to taka pomoc międzynarodowa jakby, bo weszliście w taką sferę do tej pory chyba trochę mniej e, użytkowaną przez was. To jak to państwo odbierają, że y, przyszło wam e, móc pomóc e, właśnie komuś e, o innej kulturze, o innym języku, e, weszliście w taką nową jakby przestrzeń?
Weszliśmy w taką nową przestrzeń, tak, choć mamy to, to jest jedno z naszych zadań statutowych, pomaganie uchodźcom, pomaganie w, w zagrożeniu w klęskach żywiołowych, więc to są nasze działania statutowe, aczkolwiek nie sądziliśmy, że przyjdzie nam niestety je realizować, ale tak, realizowaliśmy to nie tylko dlatego, że to są, że to jest nasze działanie statutowe, ale myślę, że ludzie robili to z potrzeby serca, bo, no bo taki jest ich system wartości, że nie mogą pozostać obojętni na krzywdę ludzi, którzy cierpią, którzy tej pomocy pomagają, a, a tej pomocy udzielić można.
Mhm.
To jest jedna forma, jeden argument, a drugi powiedziałabym, myślę, że chyba też dlatego, że no, nikt, jakby odnosimy to do siebie, że nikt nie chciałby się znaleźć w tej sytuacji i być może chciałabym też, gdybym ja się znalazła, czy moja rodzina, żeby ktoś kiedyś nie musiał tego robić, ale chciałabym mieć poczucie, że ktoś również taką rękę wyciągnie, więc to są takie, myślę, to było powodem, że, no ale mówię, nie trzeba było tych ludzi tutaj nikogo zachęcać do pomocy.
Byli Państwo bardzo blisko tych wszystkich wydarzeń, e, tych, e, które, w których dzieci uczestniczyły.
Ja dziękuję.
Co na nich zrobiło największe wrażenie podczas e, tych wyjazdów, podczas tych propozycji dla nich? Czy było coś, co faktycznie tak wywołało taką wow efekt i, i zwłaszcza zintegrowało tą część uchodźczą z miejscowymi mieszkańcami?
Jeśli chodzi o nasze dzieci tutaj, te, te które są, brały udział tutaj w tych zajęciach tych wakacyjnych, tą grupę, to powiem, że zrobiło na nas wrażenie i na dzieciach, i na opiekunach, bo były takie zajęcia artystyczne, plastyczne, losowały sobie przydział do grup i losowały sobie temat zadań.
Mhm. Aha.
Jednym, jednym z tematów tych zajęć plastycznych wylosowanych było moje marzenie. I to były grupy mieszane, oczywiście polskie i ukraińskie, bo taki był cel, żeby się te grupy losowały.
Aha. Tak, sztuka łączy.
Tak.
I, i to po prostu jest niesamowite, ale jednym z marzeń tam było, i tam jest narysowana trumna Putina.
Aha.
Dzieci narysowały ukraińskie to, że chciałyby wrócić, żeby wszystko wróciło do tak, jak było przed wojną, czyli rysowały swoje morze, rysowały słońce, szkołę, kolegów.
Mhm. Mhm.
To było ich marzenie, bo taki był temat tego wylosowanego zadania.
Mhm.
Taki był temat, moje marzenie, no żeby było tak, jak było przedtem, przed wojną i właśnie i w tym wszystkim wkomponowana trumna z napisem Putin. To rysowały dzieci.
Mhm. Dzięki.